Dzień dobry, słuchajcie, po ostatnich wędrówkach po Grecji dzisiaj wybieramy się troszeczkę bliżej. Będziemy jechać do Busko-Zdroju, no ale po drodze zatrzymujemy się i idziemy sobie, zaraz wam pokażę tutaj nad jezioro, które nazywa się Hańcza. Proszę nie mylić z drugą Hańczą, która jest najgłębszym jeziorem w Polsce. Ta jest przez CH, a tamta jest przez samo H. No i teraz sobie właśnie tu podchodzimy. Pokażę wam, dzisiaj mamy niezwykłego towarzysza naszej podróży. Chodź, Kylo, chodź. No i zobacz, to jest takim pieskiem. Troszkę jest zaaferowany tutaj, bo widzi wodę, a to jest wielki wielbiciel wody. Poza tym uczy się teraz jeździć w bagażniku, więc jak wyszedł, to jest po prostu, wiecie, rozkojarzony jak najbardziej się da i czeka, żeby już właśnie wejść sobie tutaj. Chodź, może z nim podejdziemy.
No to może jakieś ładniejsze miejsce, ale chyba pojedziemy w ogóle na tą część taką bardziej rekreacyjną.
Czy tam dalej? Dobra. Tak, bo teraz tym razem podjechaliśmy od innej strony. Zawsze podjeżdżamy od takiej, która jest bardziej z plażą, tak, i tam jakieś są jeszcze knajpki, a tutaj to jest taka bardziej właśnie, tutaj to jak jakieś te bagna trochę wygląda, nie?
Z plażą. Tak, dokładnie. Przeniesiemy się na tą część taką bardziej turystyczną.
Tak. No i wtedy też wam pokażę właśnie, jak to wszystko wygląda, a ten gentleman może sobie wejdzie do wody trochę. <laughs> Dobra, podjechaliśmy sobie właśnie od tej drugiej strony, co wam mówiłam. Niestety tutaj cała restauracja jest nieczynna i ogólnie szczerze mówiąc powiem wam, myślałam, że będzie o wiele więcej osób, a tak naprawdę jest niewiele. Tu jacyś ludzie sobie odpoczywają, tutaj też. No tam są takie kampery bardziej, więc tam chyba sobie jakieś ogniska, grille ludzie robią, bo jest majówka. Ale ogólnie to naprawdę nie jest dużo ludzi. O, tam sobie jeżdżą jeszcze <laughs> na skuterach wodnych. Ale no tak mówię, no wydawało mi się, że więcej tych ludzi będzie. Nie jest tak dużo. Przynajmniej on sobie trochę polata w wodzie, nie? <laughs> Rękę ci wyrwie zaraz. Niestety nie puścimy go, bo za dużo ludzi, a on no jeszcze się tak nie słucha zbytnio w takich momentach zabawy. Kylo!
Pięknie,
Ten słodziak.
Nie, nie mogę cię puścić myszką. Nie możemy puścić.
Powiem wam szczerze, że zapamiętałam to trochę inaczej i że było tu ładniej, bo byłam tu kilka lat temu i no nie jest tak ładnie, jak zapamiętałam, aczkolwiek jak ktoś chce sobie powypoczywać nad wodą, no to można przyjechać, ale zdecydowanie nie jest tak ładnie, jak pamiętałam, że było.
Jesteśmy, tak jak wam mówiłam już, w Busko-Zdroju, czyli w takim mieście uzdrowiskowym. Idziemy tutaj, bo tak jak możecie zobaczyć, tu są tężnie, które wam zaraz pokażę, bo są bardzo, bardzo ciekawe. No i tutaj zdecydowanie jest więcej ludzi niż nad Hańczą. No co raczej logiczne, bo tak jak mówię, jest to miejsce uzdrowiskowe. Weszłam sobie tutaj sama właśnie na tężnię. Bilet kosztuje 10 zł na właśnie tutaj tężnię i taras na górze. Skanujecie przy wejściu ten kod, no i właśnie wchodzicie. Powiem wam, że 10 zł to nawet całkiem sporo, jak za wejście tutaj tylko właśnie na te tężnie i na ten taras. No ale zobaczymy zaraz, jak to wygląda. Wokół są ławeczki, żeby sobie właśnie móc usiąść na nich i powdychać to, co się wyzwala z tych tężni, oraz różne takie roślinki, o których można sobie właśnie poczytać albo jak ktoś woli angielską wersję zeskanować. Niektóre są całkiem ciekawe, bo takie nietypowe, prawda? Tu mamy zatrwian szerokolistny. <laughs> Tylko jeszcze takie są, widzę, zbytnio nie kwitną pewnie przez porę roku, ale pewnie niedługo to się stanie. Więc możecie sobie też poczytać o roślinkach, no albo właśnie tak sobie usiąść, jak ja teraz sobie usiądę i powdychać to, co wytwarza tężnia. Można właśnie wejść sobie też tutaj tak bardziej pomiędzy. Wtedy wchodzicie pomiędzy dwie ściany, ale trzeba uważać, bo tutaj <laughs> wtedy można zostać oblanym wodą. Ponieważ jak się podejdzie za blisko do którejś ze ścian, to kapie woda na was, więc uważajcie. Jest chłodniej niż na zewnątrz, więc to też jest warte uwagi, żeby jednak wziąć jakąś bluzę, jak się wchodzi tu do środka. A tam ciemno, idziemy zobaczyć.
Jeszcze nie rozpisz.
To jest taki fragment, gdzie jest naprawdę chłodno i naprawdę czuć ten zapach, który się tak wyzwala, ale to zdrowe, więc trzeba oddychać mocno i głęboko. Tymi schodkami właśnie weszłam tu sobie z dołu, gdzie wam wszystko pokazywałam. I mogę wam pokazać też widok, jaki stąd mamy. O, tu można przejść sobie od każdej strony w zasadzie i pooglądać widoczki, ale coś ciekawe, zobaczcie, zauważyłam, że tu są te kraniki, one są właśnie odkręcone teraz oraz tą wodę tutaj. <laughs> Nie chcę, żeby mi kamera wpadła, więc tak się nachylam delikatnie. I właśnie ta woda, to ona spływa po tych gałązkach od tej strony zewnętrznej. No to też właśnie ciekawe, żeby sobie zobaczyć, bo nie wiedziałam, że widać te kraniki, z których to spływa. Z góry też można zobaczyć ten środek. Nie wiem do końca, co to jest to na środku, ale wiem, że tryska wodą i wydaje mi się, że to też ta woda, która spływa po tych właśnie gałązkach, to jest ta sama, ona tutaj tak sobie wytryskuje, bo nie wiem, co to by mogło być innego. Szukałam jakiegoś oznakowania, co to jest, ale nie mogę znaleźć. No ale na 99% właśnie to jest to. Powiem wam szczerze, że tak jak mówiłam wam, ja już tu kiedyś byłam, ale od tego momentu, w sensie ten tężnie, bardzo się zmieniły. Jest ten taras na górze, jest ciekawiej wokół, jest właśnie ta ścieżka dydaktyczna z tymi roślinami słonolubnymi. No, 10 zł to jednak nie jest taka duża cena, jak tak sobie myślę. Warto to zobaczyć, jeżeli będziecie. Jakaś muzyka tam gra. <laughs> Bo jest naprawdę bardzo ciekawe, fajnie się tam naprawdę oddycha. No i warto wejść. No, ogólnie jeżeli chodzi o bilet ulgowy, to ulgowy kosztuje 6 zł. No ale ja <laughs> oczywiście nie mam legitymacji, bo jej jeszcze nie podbiłam. Także jeżeli lubicie takie rzeczy, to polecam, bo ja się dobrze bawiłam. Tu natomiast jest park, który jest wokół tężni. Coś bardzo krzyczy, tylko nie wiem, co to jest. Jakieś zwierzę, chyba jakiś ptak. O, tam coś się nadzieje. Wszystkie takie krzyczą, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Dziwne. Zobaczcie, to jest jakaś parada dzisiaj. Tylko nie wiem jaka, ale jest jakaś. Tu też jacyś ludzie stoją, więc to jakaś impreza się odbywa dzisiaj. To nawet nie wiedziałam, powiem wam szczerze. No tutaj to jest naprawdę tłum ludzi. Nie <laughs> wiem, czy coś słyszycie, bo naprawdę ta parada tu przychodzi i jest coraz, coraz głośniej.
Tu mamy od środka główny budynek uzdrowiska. Tu mamy jakieś stare fotografie z dawnych lat. Tu jest część hotelowa. Fajny jest ten sufit, <laughs> taki niezwykły. Tu mamy, właściwie nie wiem po co to jest, bo tutaj nic nie ma. <laughs> I tam podejdę wam pokażę miejsce, gdzie możecie sobie wodę wypić. Taką zdrową. Poczekajcie. Mamy trzy. Mamy wodę siarczkową, zwykłą i jodkowo-bromkową. Możecie sobie przeczytać, co robią, które. A, no widzicie, to się nazywa Sanatorium Marconi od 1836. Tak wygląda przód tego budynku i przepraszam, że tak cicho tam mówiłam, no ale wiecie, raczej w takim miejscu nie wypada się drzeć za bardzo. Także tak wygląda on od frontu. No i tu jeszcze mamy jakąś fontannę. I teraz będziemy sobie szli chyba coś zjeść już, bo już jesteśmy głodni bardzo, <laughs> więc idziemy w tamtą stronę. I pewnie wam pokażę, gdzie pójdziemy zjeść, bo mamy taką jedną restaurację, która jest naprawdę fajna i dobra. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wam mówiłam o tym dźwięku dziwnym, takim jakieś ptaki w tle. No to ogółem okazało się, że to nagranie z głośnika po to, żeby odstraszać gołębie i inne ptaki, żeby się nie załatwiały tutaj, ale mam pewne wątpliwości, czy to działa. Idziemy właśnie tutaj do bistro Słoneczne, tylko obawiam się, że może nie być miejsc, bo tutaj jest dość mało stolików, więc zobaczymy, czy będziemy mieć szczęście, ale widzę, że naprawdę może nie być miejsca żadnego. No niestety, tak jak mówiłam, wszystkie stoliki były zajęte, więc no już wracamy, więc spróbujemy ewentualnie zajechać tu jeszcze sobie samochodem, zobaczyć na parking, może się <laughs> uda coś znaleźć, a jeżeli nie, no to cóż, to może znajdziemy inną, albo po prostu nie zjemy. Najgorsza opcja, ale może się taka zdarzyć. No, także zbieramy się stąd. Pogoda jest w ogóle bardzo ładna. To... Nasze jedzenie skończyło się tak, że szukaliśmy jakiejkolwiek restauracji, albo wszędzie było zajęte i nie było miejsca. Sorry, pies mi zieje z tyłu. <laughs> I nie było miejsca, żeby usiąść. No albo były nieczynne, więc skończyłam z hot dogiem.
Też fajnie. Dzień dobry, moi drodzy. Zostajemy w takim klimacie odpoczynkowym i sanatoriów, ponieważ dzisiaj wracamy na Lubelszczyznę i jesteśmy dzisiaj w Nałęczowie. Nałęczów najbardziej znany jest ze swojego mikroklimatu, który głównie spowodowany jest przez to, że są tu gleby lessowe, że jest bardzo dużo roślinek, bardzo dużo drzew, przez dwie rzeki, które tędy przepływają, no i właśnie też głównie przez mineralne źródła wód mineralnych. Także jest to miejsce typowo właśnie do odpoczynku, uzdrowiskowe. No i dzisiaj właśnie je troszkę pozwiedzamy. No i pokażę wam co nieco. No jakby nie ma tu wielkich atrakcji, bo tak jak mówię, no tu przyjeżdża się głównie odpocząć, pospacerować i pooglądać ładną naturę. Ale na pewno coś się uda, także zapraszam. No tak jak wam właśnie mówiłam, tutaj mamy cały ten park. Ten park został stworzony przez Stanisława Małachowskiego, który tak samo stworzył cały Nałęczów, ponieważ on wykupił ziemię. Wcześniej to się inaczej nazywało. Potem on wykupił tę ziemię, właśnie stworzył Nałęczów i stworzył ten park. Także można podziwiać. Fajne jest to, że są właśnie takie duże zielone przestrzenie i gdzieniegdzie właśnie ludzie sobie siedzą, biwakują, mają pikniki. No i odpoczywają. <laughs> Co mają innego robić? Jakbyście mieli ochotę pokarmić kaczki, to sobie możecie za złotówkę właśnie ziarenka dla nich wykupić, żeby je sobie tutaj pokarmić, ponieważ nie powinno się karmić kaczek chlebem, tylko właśnie ziarenkami. Jak możecie wiedzieć, w Nałęczowie produkowana jest nałęczowianka i cisowianka, nie? Jedna z takich najbardziej popularnych właśnie wód. I właśnie ten budynek, który tu widzicie, kiedyś właśnie był na etykiecie nałęczowianki. Właśnie tata mi tutaj pokazuje, tak jak wam mówiłam, że właśnie na tych starych butelkach, nie wiem, czy będzie widać. O, widać, to ten sam. No.
Ale już chyba teraz to nie ma właśnie, tak jak mówiłeś,
Nie, chyba już nie ma, to tylko napis jest tylko.
że już nie ma, tak? Ale wcześniej były. Dzisiaj jest wszędzie pełno piesków, a ja uwielbiam pieski, więc czuję się jak w raju. Tyle, że Kylo jest troszkę za bardzo pobudzony i z wszystkimi chce się zapoznawać, ale naprawdę jest ich mnóstwo i akurat to jest bardzo fajne. Możecie zobaczyć, mamy na przykład tutaj chatę Żeromskiego i właśnie tutaj bardzo dużo przyjeżdżało takich znanych ludzi, jak właśnie Bolesław Prus, Henryk Sienkiewicz, Stefan Żeromski i tak dalej. Także to miasto, <laughs> ta miejscowość jest właśnie mocno związana z takimi postaciami. Tam takie miejsca bez zieleni i tak samo tu wycinka chyba przygotowywana jest właśnie pod sezon, bo widzę, że właśnie będą chyba sadzone tam nowe jakieś kwiatki, krzewy i tak dalej, bo jest teren budowy i wstęp zabroniony, bo normalnie z tego co pamiętam, to tutaj właśnie są też takie tereny zielone. Jak z tamtej strony wyjdziecie sobie już z tego parku, to idąc tu tak w sumie głównie <laughs> główną ulicą, to możecie zobaczyć właśnie jest mega dużo takich bardzo ślicznych willi. O, tutaj jedną podejrzymy na przykład tu, ale po drugiej stronie tak samo. One przeważnie są hotelami lub restauracjami, no nie? Tak jak tu Villa Raj, ośrodek odnowy biologicznej, czy tu restauracja. Ale są i tak bardzo ładne, także warto się tu przejść i sobie je pooglądać. A my teraz pójdziemy pod taką jedną, przy której zaparkowaliśmy, w której jest bardzo fajna cukiernia. I pokażę wam ją, ponieważ właśnie tam przez chwilę przebywał Bolesław Prus. I właśnie jesteśmy pod tą willą, o której wam mówiłam. Ona nazywa się Kawiarnia Ewelina, ale to też willa. I przy okazji taka <laughs> ciekawostka, że tutaj kręcone były sceny do filmu krótkometrażowego pod tytułem Egzystencja. O, i tu można sobie zeskanować i go sobie obejrzeć. I tutaj macie na potwierdzenie moich słów tabliczkę, więc nie kłamałam. I pokażę wam mniej więcej, jak ten budynek wyglądał, w sensie z tej strony. I przejdziemy sobie. Przejdę nielegalnie po trawie. Tu mamy taki ogródeczek. No i przód. I ta tabliczka. Na sam koniec musicie mi wybaczyć, że zakończenie nie jest Nałęczowa, a z mojego pokoju, ponieważ troszeczkę inaczej planowałam rozłożyć te filmy i nie łączyć wtedy Buska z Nałęczowem. Jednak no tak najbardziej pasowało, dlatego nie mam zakończenia z Nałęczowa. Natomiast myślę, że to nie jest wielki problem. Żegnam się z Wami tutaj. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. No i zapraszam na kolejne. Na razie.